No dobra, to...
Jak jest za co lat do baku, to wszędzie jest blisko.
Dobra, pierwsze miejsce za tuning w kategorii tuning. No wiadomo, nie?
Czekaj, nie ma nagród.
No kurczę, wiadomo. Cholera jasna.
Jacek!
Mario! Tu masz.
Nie miał konkurencji.
Nie dam znać po sobie, nie?
Jacek, torba pusta jest.
Akurat na silne siedzenie.
Dobra, drugie miejsce w kategorii tuning przez J. Tomi.
Też wielkie zaskoczenie.
Czerwoną, weź czerwoną! Od weź czerwoną!
Trzecie miejsce w kategorii tuning.
No ja nie
Wygrał Tadziu. I sześć! Trudno było ją gdzieś.
Coś tam zrobiłem, nie?
Nie ma takiego.
Nie ma takiego?
Proszę bardzo.
To za rudą było ustawione.
Dziękuję.
Przyszoła była w komisji.
O, brawo!
Usiądę tu, nie? Może coś jeszcze dostanę.
Dobra. Kategoria liczniki. Tom R Z.
Za tym
Numer jeden.
Za licznik.
Za te
mile twoje, bo jako jedyny miałeś mila.
Dyplom uznania.
Nie umiał tego przeliczyć.
Dziękuję, dziękuję. Dla mnie? Dziękuję, dziękuję.
Kurde. Brawo! Brawo!
Piszesz mi piwo!
Znowu ustawione to
Ustawione było!
Słuchajcie, e, liczniki. Po,
Pamiętał Rudą.
Kogo mamusię szuka?
Pozycja druga, T P osiemdziesiąt dziewięć, jak my nie lubimy tej Alfa Romeo. Ja dziękuję.
Tutaj chodź Szymonek.
Tylko nie Alfa! Tylko nie Alfa, Ruda biegnie.
O, jak Ruda biegnie, to...
Szalona!
Bardzo dziękuję.
Ale nagród nie ma.
Ale ja się mogę...
Tak,
A że Alfa to tylko dyplom.
Jaki śliczny Tomek pod kolor.
Ale czego?
Teraz zmienić samochód, bo do Alfy nie pasuje.
Mam cię na oku, pamiętaj.
Trzecie miejsce w kategorii liczniki.
Włożyłeś z powrotem?
Martin!
Brawo! Brawo!
Moi byście coś dali!
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
Gratuluję.
A co to są nie nasi, co ty?
Dobra, kategoria brudne auto.
O Jezu, to ja wygrywam, ale moje <laughs> niestety stoi.
Brudne. Najbrudniejsze. Takie...
Alfa? Znowu ja?
Ale auto nie.
Znowu ja?
Czy ja by... Ja...
Gutek.
O.
Plutek?
Dziękuję bardzo. Z czegoś trzeba.
Oby było jak najwcześniej brudne.
Eee. Drugie miejsce. Brudne. D B L jakieś. Czy ktoś ma D B L? D B L?
O.
Rob, Rob Tyson, tak? Rob, Rob Tyson, tak? Dobrze mówię?
Tak.
Tak jest.
Tak.
Ja, ja chciałem osobiście pogratulować, bo oddaję wiceliderstwo w tej kategorii.
Tak jest! Brawo!
Dobra, trzecie, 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 trzecie takie P G N. Czy ktoś ma P G N w tablicy?
Nie ma! Nie ma!
Jest P G N, Marek, chodź!
Pyra! Brawo!
Turlaj!
Turlaj się!
Dropsa!
Dzieci, wróćcie, wróćcie od dzisiaj do woli.
Tata da wam chipsów więcej.
Chipsów i lody.
No to co, koniec konkursów, nie? To nagrody dla organizatorów.
Brawo!
Ponieważ jeszcze konkurs nie mamy roz, rozstrzygnięty, to będą później.
Tak jest.
Dobra, to teraz
Teraz tak.
Nasza asystentka.
Wika.
Mamy Mateusza, Pluto. Mateusz? Mateusz jest.
O, losowanie będzie.
Chodź, chodź. A, a Kubuś, chodź.
Kuba, chodź też. Mamy no, pięć nagród do wylosowania. Dzieciaki losują.
Dobra, pierwsza nagroda, plecaczek.
Wika, mieszasz, losujesz jedną karteczkę.
Piękny Toyota Hybryd.
G D A.
Biorę. Czy jest komisja kontroli gier i zakładów?
Jak on spał cały dzień?
Ty przecież on był w oknie.
No nie, nie może tak być. Ty już masz taki plecak. Swoją kartę wylosowała.
Przy... Przypadek? Nie sądzę, brawo.
Nagroda.
Brawo, Wiktoria. Brawo.
Dziękuję, córeczko.
Jola!
No dobra,
Przypadek nie sądzę.
Teraz,
ja może później będę patrzył, kto, kto, kto będzie. Teraz Kubuś albo Mateusz, wybierajcie.
teraz kolega, proszę bardzo.
To pierwszy?
W zależności, czy to będzie dziecko, to już mam inny kubek.
Wszystko się nagrywa.
Dwa wypadły. Komisja.
Śpiochu!
O!
O, dla śpiocha to musi być, nie?
Gdzie jest śpiochu?
Tu jest śpiochu.
Tu jestem!
Jest!
Dobrze trafił. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję. Mogę z mojego aparatu poprosić?
Jacku, Jacku, czy chciałeś coś przekazać? Coś chciałeś powiedzieć?
O matko.
Tak, nie podzielę się, bo mam to w dupie, wypiję sam.
Junior J!
W domu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Sadowe bimber.
Dzięki!
Brawo! Brawo!
Brawo!
Pluto, co chcesz?
<laughs>
No to to.
Dobra, następni.
No, no Wika.
Mamy jeszcze trzy nagrody.
Ja nie mam ładowarki, powerbank by się przydał, nie? Ja tam śpiochołem. E, Ola K? S?
Ja już.
Ola jest.
Tak to dolar.
Ola! Ola!
Ola, Ola?
Ty jesteś Ola?
Jest więcej Ola?
Ola!
Ola! Dzisiaj Ola.
Pokaż charakter.
K?
F.
A co?
No ja tam F widziałem.
Ola F! Ola F!
Ola
Ola F!
Brawo, brawo, ustawione, dobre. Przejdzie, przejdzie.
Co to jest? Co to jest? D piętnaście.
D piętnaście.
Co dajemy?
Ustawione, tak.
Kto losował? Dziękuję. Dziękuję.
No i dobra, ostatnia nagroda.
Dziękuję. Cześć, dziękuję bardzo. Dziękuję panie prezesie. Dziękuję.
Ostatnia nagroda to już chyba nie losujemy.
Mam flaszkę?
To dajemy.
Pomieszać. <laughs> Dobra.
Jak według uznania.
E, tak.
To jest taka nagroda.
Uznania za ostatnią akcję.
Akcja po prostu jest zaj... Yy, fajna. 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 Śpiochu, gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę. Śpiochu!
Dawaj teraz.
To jest taki...
Dziękuję, dziękuję.
To jest taki...
Dziękuję za pierwszy zwrot wszystkim.
Słuchaj, to jest taki gadżecik, że następny raz, żebyś nas lepiej widział.
To jeszcze powinna być akcja uznana jajka na dachu.
Mam się bać?
Autowidol!
A, pokaż, co tam masz.
No faktycznie daleko było. Widziałem cię
Brawo, teraz to nas zobaczysz.
E, sorry, szukam zapalniczki. Jest!
Jest!
Chętny!
Ale jeszcze się świeci!
Dziękuję.
Jeszcze się pali.
Proszę.
Aha, czyli wiedza, która
Śpiochu, trzymaj, śpiochu, trzymaj.
Jacku, czy tym razem coś chciałeś powiedzieć?
Tom już przyjechał? Nie dojechał jeszcze do mnie.
Nie.
Słuchajcie,
Ale poniedziałek są zwolnienia.
częstujcie się.
Ale każę tutaj też przybyłem. A polecam
Częstować się.
Dziękuję ślicznie. Kurde, ale...
Mam nadzieję, że wystarczy.
Ale kulturka.
Bez się.
I masz otwierać.